Sztandarowa inwestycja Orlenu za rządów PiS, Olefiny 3 w Płocku, została wstrzymana. Obecny zarząd Orlenu tłumaczy, że po prostu się nie kalkuluje. Wydano już na nią ponad 12 miliardów złotych. Miała być największą inwestycją petrochemiczną w Europie. Megalomania czy inwestycyjny rozmach? O tym Paweł Gadomski.
Największa taka budowa w Europie, jedna ze sztandarowych inwestycji uruchomionych za rządów PiS. Olefiny 3 w Płocku, gdzie miały powstawać materiały do produkcji m.in. tworzyw sztucznych, zostały właśnie zatrzymane w pół drogi.
Zobaczymy, co będzie dalej. Pewnie nic.
Decyzję o wstrzymaniu swojej inwestycji, na którą dotąd wydano już grubo ponad 12 miliardów złotych, władze Orlenu tłumaczą rachunkiem ekonomicznym.
Musimy zaprzestać horrendalnie niepotrzebnej, monumentalnej, przynoszącej olbrzymie straty firmie inwestycji.
Tak na tę informację zareagował były prezes Orlenu, za którego rządów płocką budowę rozpoczęto.
Pan prezes i cały ten zarząd jest grabarzem Orlenu i grabarzem polskiej gospodarki.
Inwestycja w Płocku wstępnie miała kosztować 8 miliardów 300 milionów złotych. Ale jak wyliczono w opublikowanym właśnie przez Orlen filmie, rzeczywiste nakłady na budowę Olefin byłyby znacznie wyższe.
To nawet 51 miliardów złotych.
Zatrzymujemy tą niepotrzebną inwestycję, którą zarząd poprzedni źle wyliczył.
We władze kontrolowanej przez rząd paliwowej spółki wpisem w internecie uderzył prezes PiS.
Brak ambicji, kompleksy, mikromania niszczą wszystko, co mogłoby dać Polsce rozwój. Komu to służy? Wszyscy wiemy i nie chodzi tu o Polaków.
Spółki, zarówno te w pełni prywatne, jak i te z udziałem Skarbu Państwa, powinny w swoich decyzjach kierować się analizą ekonomiczną, a budowanie zamków na piasku zostawić dzieciom na wakacjach.
Daniel Obajtek, który z fotela prezesa Orlenu przesiadł się na fotel europosła PiS, mówi, że Olefiny to inwestycja na długie lata.
Wszystko się nie opłaca. Panie redaktorze, więc co? To należy zaorać gospodarkę, bo się nic nie opłaca. Może się przez pewną chwilę nie opłacać, ale to się patrzy z dłuższej perspektywy czasu.
Na bazie tego, co już wybudowano w ramach wstrzymanych Olefin, ma powstać nowy zakład.
Nowa chemia, który będzie kosztował zdecydowanie mniej, bo 33 miliardy.
Olefiny to jedna z tych spraw, gdzie skierowano już wnioski do prokuratury, co niedawno ogłosił minister aktywów państwowych.
Niech on przestanie, wypcha se buty, będzie wyższy, mówiąc szczerze, z tymi wszystkimi swoimi wnioskami do prokuratury.
Kolejny taki wniosek może dotyczyć przeprowadzonego za prezesa Daniela Obajtka połączenia Orlenu z Lotosem.
Tam jest kilka takich spraw rzeczywiście, które bulwersowały opinię publiczną.
Na razie w Orlenie trwa kontrola dokumentów w tej sprawie. Paweł Gadomski, Wydarzenia.
Gorące